Tak, to już będzie 85. rocznica Zbrodni Katyńskiej. Jesteśmy przed dębem pamięci kapitana Jerzego Myszkowskiego. Tu jest grobowiec Myszkowskich, rodziny Myszkowskiej, byli twórcami, właścicielami Rusi Tymbarskiej. On był w sumie, czyli tu dał rodzinę. Tutaj w czasie II wojny światowej tu była rodzina, a Myszkowski walczył w II wojnie pogranicza. Taki epizod z jego życia, dostaje się w atak rosyjski, dostaje rozbity jego oddział. Część żołnierzy, cywilów schodzi z tego miejsca obrony tej ojczyzny. Kolega mu mówi, żeby tak samo ubrać się w ubranie i żeby poszli dalej walczyć już w partyzantce. On powiedział, że ten mundur nie ściągnie, ponieważ jest żołnierzem, do końca będzie walczył. Tak się stało, że dostał się do niewoli rosyjskiej i ginie w Katyniu. Bardzo serdecznie dziękuję za przyszło księdzu biskupowi Janowi Banachowi. Dziękuję służbie liturgicznej. Bardzo serdecznie dziękuję pani Irenie Wilczek-Sowa, która jest tutaj z nami koszta patronat nauczycielom, proboszczom pani Basi za zorganizowanie młodzieży, panu Józkowi za zorganizowanie młodzieży. Impreza jest pod patronatem pana wójta gminy Tymbark. My jako Strzelec się tak dołączamy do imprezy wszystkich imprez gminnych, robimy to wspólnie. Wszystkie przedsięwzięcia patriotyczne imprezy są robione wspólnie. Teraz nastąpi złożenie, zapalenie zniczy pod obeliskiem Jerzego Myszkowskiego. Bardzo proszę o złożenie karty. Panie wójcie, bardzo wystąpienia. Wszystkie delegacje, które będą składać znicze, proszę zajmować. Będziemy tak podchodzić, że tutaj do kolegów, koledzy będą przejmować znicze od przedstawicieli i kłaść na to, żeby nie było to takiego wielkiego takiego zamieszania. Pierwsza delegacja, a więc w imieniu samorządu gminy Tymbark, pan wójt dr Paweł Ptaszek w asyście klas policyjnych. Panie wójcie, bardzo proszę. Znicz złożymy w imieniu jednostki Tymbarskiego Strzelca.
Proszę teraz szkoła. Szkoła Podstawowa Tymbark. Poproszę o modlitwę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczne zbawienie, ofiara ich życia przynosiła owoce. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci.
Niech odpoczywają
A teraz akcent patriotyczno-muzyczny pani Basia Janczyk i uczniowie.
Lata przemijają, historia się toczy, morderca bezczelnie spogląda nam w oczy. Na skraju pogardy, gdzie umarło słowo, leżą nasi bracia z przestrzeloną głową. Siostry, bracia, Polacy, wiersz o Katyniu śpiewamy. Siostry, bracia, rodacy, my pamiętamy.
Z raną po bagnecie i sznurem na rękach naszego narodu Golgota i męka. Zapisana pamięć ołowianą łzą i skowyt dwóch bestii zachłyśniętych krwią. Siostry, bracia, Polacy, wiersz o Katyniu śpiewamy. Siostry, bracia, rodacy, my pamiętamy. W zbiorowej mogile pod kłamstwem tyrana naszego narodu niezgojona rana. W krzyżach i pamięci grobowe milczenie, co woła do świata o ludzkie sumienie. Siostry, bracia, Polacy, wiersz o Katyniu śpiewamy. Siostry, bracia, rodacy, my pamiętamy.
Bardzo dziękujemy, brawami nagrodźmy wykonawców. Proszę Państwa, no to cóż, przechodzimy na miasteczko rowerowe.
Za mną, marsz.
Teraz przejdziemy po linie miasteczko rowerowe. Wy, Piotr i Lilia, róbcie tak, żebyście szli do przodu. Jeden po jednej z tymi flagami. Samego przodu. Bo przez chwilę.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, ja tak zamiast rozgrzewki to zaczniemy od dwa słowa, ale tak poważnie zupełnie. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, i że jesteście tutaj z nami. Dziękuję bardzo panu Robertowi Nowakowi, Strzelcowi, wam wszystkim, bo dzisiaj data szczególna, upamiętniamy 85. rocznicę zbrodni katyńskiej, zbrodni, którą dokonali komuniści Związku Radzieckiego na naszych elitach, głównie na żołnierzach. I była to zbrodnia bez precedensu. Jak było mówione, jak pięknie ksiądz proboszcz w kościele nawiązał, jedną z ofiar był mieszkaniec Tymbarku, Jerzy Myszkowski, to głównie jego pamięć chcieliśmy dzisiaj uczcić. Przede wszystkim chciałem wam podziękować, że jesteście tu z nami, że dbacie o tą naszą lokalną historię. Bo tak nawiązując do tego, co powiedziałem wczoraj, też w Niedzielę Palmową, nie można budować przyszłości bez przeszłości, bez szacunku i pamięci o przeszłości. A dzisiaj ten dzień właśnie jest szczególny, szczególny dla naszej społeczności lokalnej, ale szczególny dla całej Polski. Chciałem także podziękować nauczycielom, wychowawcom, pani Barbarze Janczy, panu Stanisławowi Banachowi i wszystkim, wszystkim nauczycielom tutaj niewymienionym też za to, że was tutaj
można powiedzieć, zachęcali, ale patrząc po wspomnieniach, to jesteśmy tutaj z przekonania, a ten bieg, tak jak powiedział pan Robert, ma wymiar symboliczny ku pamięci poległym bohaterom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu Wójcie. Bieg Wacław proszę.